W zadanku drugim również będziemy sobie układać te ułamki w kolejności rosnącej, czyli najpierw najmniejszy, na końcu największy. No, literki te rozsypane ułożą nam hasło, no i sobie zaraz rozszyfrujemy, jakie hasło się kryje w zadaniu drugim. Dobra, najpierw patrzymy zawsze na całość. 0, 0, 0, 1, 5, 0, 1. To wiemy, że najwięcej to już mamy ta piątka. Czyli ona będzie gdzieś na końcu. 5 całych i 1 tysięczna. Czyli tu nam przysługuje literka R. Możemy sobie wykreślić. Później będą na pewno jedynki, ale zanim to spójrzmy w tych jedyneczkach na drugą cyfrę po przecinku. 7, 0. Tak, to która jest większa? Siódemka czy 0? Siódemka. A więc tu będziemy mieli taki znak i sobie wpiszemy 1,73 litera O, bo mamy w prawo nam rosną, więc jeszcze przed tym będzie ten 1 cała i 2 setne, litera T. Dobrze, spójrzmy na te, które mają po 0 całości, to później patrzymy sobie na pierwszą cyfrę po przecinku lub możemy, pamiętacie, dopisywać zera. Mamy dwie cyfry, dwie cyfry, a w tych tylko pierwszych mamy po jednej cyfrze, więc sobie dodam. To teraz spójrzmy, jaką mamy sytuację. Zielony może. 40, 30, 32, 8. To możemy pójść od największej. No to największa to będzie 40, czyli 40 setnych, litera A. Wykreślamy. Później 30, 32, 3, 8. Idziemy w dół, więc 32, litera N. Później zaraz będzie 30, czyli znowu w tę stronę znak, litera E. I zostało nam S jako najmniejsze, to jest 8 setnych, litera S. I teraz zobaczcie na tę naszą kolejność. Idziemy od najmniejszej do największej. One nam te liczby co robią? Rosną czy maleją? Rosną. Mamy tę kolejność. I hasło, które otrzymaliśmy, to senator. Można sobie napisać, że senator to osoba, która zasiada w Senacie. Jest to członek Senatu. Czyli jak mamy posłów w Sejmie, to mamy również senatorów w Senacie. Czyli jest to osoba zasiadająca W Senacie. Zasiadająca w Senacie. No i tu można taką jeszcze ciekawostkę dodać, że takich senatorów w Polsce zawsze wybieramy w wyborach 100, czyli Senat liczy 100 senatorów, osoba zasiadająca w Senacie. I mamy zadanie drugie i nawet sobie trochę wyjaśniliśmy takie pojęcie z WOS-u, czyli z wiedzy o społeczeństwie, które będzie w późniejszych latach.